Piękny klasyk z tego Jaga. Niestety jest on tylko dawcą najważniejszego organu, czyli silnika.
Druga poduszka. Dobra. Silnik od dołu mam odkręcony, mam zdemontowaną skrzynię biegów, tutaj już nic nie może mnie zatrzymać. Teraz jeszcze opuszczę sobie auto i resztę. Wiązki, jakieś kabelki, pociśnienia podpinam na górze. No i V12 wyjeżdżamy z tego nadwozia.
Plusem kupowania silnika wraz z opakowaniem jest fakt, że mamy pewność co do kompletności całego osprzętu. Minusem jest to, że motor trzeba samemu wytargać na zewnątrz.
Czasami odnoszę wrażenie, że ten program to jest wyjmowanie i wkładanie silników, że z Grzegorzem nie robimy nic innego, tylko wyjmujemy i wkładamy silniki i pewnie już znudzeni jesteście tym widokiem. Natomiast umówmy się, wyjmuję V12, 12 cylindrów.
Wyjmuję i odplątuję z całych kilometrów kabli i dziesiątek kostek rozbudowanej elektryki.
Niektórzy twierdzą, że dzisiaj w samochodach jest dużo kabli, że to jest bardzo skomplikowane. To wiecie co? Zobaczcie, co się działo w latach 90. Połapać się w tych kablach. To było dopiero wyzwanie. A dodatkowo jeszcze nie było komunikacji po szynie CAN, co powodowało, że każdy sygnał miał swój kabelek. Więc dlatego to jest tak mocno tutaj zagmatwane.
Namierzanie uszkodzonego przewodu może tu trwać wieki.
Ależ to umęczające. O. Wiecie co? Takie krótkie rozmyślanie o przyszłości motoryzacji. Niestety, te samochody są tak pokomplikowane, że koszt ich obsługi jest bardzo wysoki i po prostu staje się nieopłacalny.
Dlatego tym bardziej cieszmy się, że takie fury mogą być w naszym programie projektami. No dobrze, dawajcie panowie ten silnik do góry. Przemkowi pomoże Sylwek.
20 ponad lat zajmuję się Land Roverami i Jaguarami. I wiecie co? Jeszcze nigdy nie wyjmowałem V12 z Jaguara. Więc na pewno nawet dla mnie będzie to fajne doświadczenie. Zobaczmy, jak on wygląda. Bo mnie ciekawi jedna ważna rzecz. Generalnie Brytyjczycy uznawani są za dosyć, można powiedzieć, konserwatywnych, jeżeli chodzi o motoryzację. A tutaj 12 cylindrów. Żeby to było lekkie, zdecydowali się zrobić cały blok aluminiowy, co jest naprawdę zaskoczeniem w ich przypadku. Dobra.
Możemy pompować?
No kurde. Ja będę patrzył, czy jest bezpiecznie, a ty wykonaj pracę fizyczną.
Ten motor, choć wielki, koni ma tylko 300 parę, ale nie dla mocy Przemek go kupił.
Co ciekawe, dzisiaj zwykły czterocylindrowy 1.6 potrafi mieć taką samą moc. Ale w tamtych latach chodziło o prestiż i o komfort podróżowania. 12 cylindrów. Nieprawdopodobna kultura pracy. To było najważniejsze. I to jest tak, lata 70. zaczęło się to w Jaguarze. Koniec 80., początek 90. to BMW Mercedes. To wygląda naprawdę gigantycznie i mega prestiżowo.
Pora odłączyć ostatnie już tętnice i wyjąć to serducho na zewnątrz. Widlasta dwunastka z osprzętem waży około 300 kg. Jest co szarpać.
V12. Słuchajcie, te silniki w Polsce są mało popularne do tuningowania, ale na przykład nasi południowi sąsiedzi bardzo mocno je tuningują i potrafią rozwiercać to na 10,5 litra i robić ponad 600 koni. Ja na takie wyniki pewnie się nie porwę, bo budżetu nie starczy, ale mam pewien pomysł, jak naprawdę znacznie podnieść moc tego silnika i w sumie miło, że będę jednym z pierwszych w Polsce, którzy zrobią ten motor na dużo koni.